Siema, z tej strony Twice z kanału Podziemne Typy. Wczoraj ładnie siadł dart i jeden typ na tenis stołowy od Mary, ale niestety pozostałe dwa na minus i tym samym piątek mieliśmy na zero, a dziś lecimy z kolejnymi propozycjami od typerów z podziemia. Zaczynając od dwóch typów magistra, a mianowicie piłka ręczna kobiet i minus 1,5 handicap na Nound w meczu ze Storhamar po kursie 1,85, a także poniżej 170,5 punktów w spotkaniu Lech ze Szczecinem po kursie 1,93. I na koniec też typ od Gumisia na polską trzecią ligę w postaci wygranej Mławianki Mławy z Pilicą Białobrzegi po kursie 1,93. A teraz czas na szybki konkurs o 5 dyszek bonusu na mecz Raków Częstochowa Pogoń Szczecin. W komentarzu typujemy wynik meczu oraz strzelca bramki do godziny spotkania, czyli 20. A jeśli nie macie jeszcze konta w LVBet, to z rejestracji z naszego linku dostępnego w komentarzu otrzymacie dostęp do grupy premium na 30 dni. To tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz łapkę w górę, aby seria pojawiała się regularnie. Trzymajcie się i do następnego.